<clears throat> Siemanko w kolejnej przebudowie na moim kanale. Tym razem wędrujemy do Niemiec, gdzie, pod, gdzie obejmę stery Borussii Mönchengladbach. W tym tygodniu, tak jak pisałem na karcie społeczności, jak było głosowanie od soboty. W tym tygodniu pięć odcinek, pięć odcinków z przebudowy. Jeśli skończę przebudowę Borussią mniej niż pięć odcinków, to oczywiście w tym tygodniu ruszę też z nową serią, ale dopiero następny materiał będzie w styczniu. Wszystko macie na mojej karcie społeczności na YouTubie, więc zapraszam Was do oglądania, bo ten miesiąc będzie trochę inny, ale zapraszam do przeczytania, albo Wam, nie, przeczytajcie, jak coś to piszcie w komentarzach, będę wszystko wyjaśniał. No i co, Borussia Mönchengladbach, klub utytułowany, jak widzicie tam w opisie, w latach siedemdziesiątych, naprawdę dobra ekipa. Trzykrotny mistrz Niemiec z rzędu, tylko Bayern Monachium tego dokonał oprócz nich, więc to jest naprawdę mega osiągnięcie, jeśli chodzi o klub w Niemiec. No i ja chcę, by Borussia znowu była mistrzem Niemiec. No i oczywiście w Europie, żeby nam się grało fajnie. Tutaj widzicie mój skład. Nie jest jakiś on, jest on, on jest on solidny, ale brakuje też kilka elementów. Widzicie, Marcus Thuram był na ławce. No Marcus Thuram, myślę, że to będzie nasza gwiazda. Rashtind to jest kapitan, też będzie grał tutaj. Mamy Scaliego, bardzo fajny, utalentowany yy, Amerykanin, ale myślę, że on będzie, yy, nie będzie pierwszym zawodnikiem do składu, bo mamy tutaj Linera w obronie i on yy, bardziej będzie grał. Tutaj Kone też będzie takim rotacyjnym, bo mamy tego Nehausa. No ja z niemieckiego nic nie umiem. Ja nie, ja nie lubię niemieckiego w ogóle języka, ale nie lubię. No po prostu nigdy mi się w szkole niemieckim jakoś tak nie uczyłem. Miałem ten niemiecki, ale uczyłem się tylko, żeby mieć dwóje i żeby mieć z głowy i dajcie mi spokój, bo ja zawsze angielski. Więc no, patrząc na moją wadę wymowy, to niemiecki by był dla mnie idealny, co nie? Taki tiger, tam w ogóle takie tam słowa są, ale dobra, jedźmy z tym koksem. Widzieliście skład, jak go edytowałem, mam dwadzieścia pięć milionów. dwadzieścia pięć milionów do wydania i to mamy cele. I trochę też cele, że szkółka, szkółka, próbowanie szkółki, no dobra. I w tym odcinku tak naprawdę trafiłem na mega talent. Zobaczycie go potem. Sprowadź młodego piłkarza. To jest fajne osiągnięcie, bo sprowadziłem młodego piłkarza, jak widzicie po tytule, ale mi tego nie zaliczyło. No widocznie Moukoko to nie jest młody piłkarz, ma tylko szesnaście lat. No ja myślę, że szesnaście lat to nie jest młody już wiek, to już taki stary już w ogóle. szesnaście lat coraz bliżej do, do setki. No. No i dobra, wysłałem skaucika do Niemiec, bo tak trzeba zrobić. Niemcy są, to mają talenty. No i właśnie Moukoko, wiem, że z Borussii Dortmund, ale stwierdziłem, że zrobię taki transfer. Chcę mieć tego piłkarza, w końcu jest dodany do kariery, to czemu ma nie być gwiazdą innej drużyny w Niemczech? Więc Moukoko szesnaście lat, sześćdziesiąt dziewięć overalla. No tylko Bartek Wójcik miał lepszy overall chyba na starcie. Albo miałem gorszy. Nie wiem, nie pamiętam. Też jako szesnaście, nie, ja siedemnastolatek, nie mogę mieć szesnastu lat. Kolejny transfer to Nico Schottenberg z Freiburga. Młody, utalentowany niemiecki obrońca. Potrzebuje wzmocnień na ławce, a Nico to jest piłkarz, który może się rozwinąć. I ostatni transfer, bo pieniędzy dużo nie mam. Oktawian Popescu, bardzo utalentowany rumuński skrzydłowy, a skrzydłowi też są mile widziani. Tutaj były ciężkie negocjacje, nie udało mi się dogadać yy, z, ze Steauą Bukareszt, ta Steaua Bukareszt, ale chwilę później, wiecie, negocjuję, chcę mieć Popescu, no fajny, utalentowany Rumun. Też chcę trochę takich piłkarzy mniej oczywistych sprowadzać. Może mniej. Dajcie Mukoku, no Mukoku, liczę na ciebie. Kupiliśmy go za milion, mniej niż jego yy, wartość jest, więc to jest naprawdę good deal. No i dobra, lecimy dalej. Popescu chcą cztery i cztery, cztery miliony czterysta tysięcy. Dobra, Oktawian. Zaraz zobaczycie jego statystyki. Myślę, że to będzie fajny piłkarz do rozwijania. Może jakaś rumuńska gwiazda. No i dobra, i mamy tutaj Justus Haas. Trafił mi się mega talent, ponad dwa miliony wartości. Jeśli macie piłkarza takiej wartości, to wiecie, że on będzie miał bardzo wysoki overall. I jeśli go będziecie fajnie rozwijać, dbać o niego, to macie w przyszłości mega piłkarza. Ja od razu go postanowiłem wystawić na listę do wypożyczenia, bo sześćdziesiąt pięć overalla ma, to jest mega. I żeby się rozwijał po prostu. Może być skrzydłowym S P O, raczej będzie u nas skrzydłowym, może, może jakimś wahadłowym. I na półmetku sezonu jesteśmy na trzecim miejscu. Nie jest to najlepsza, nie jest to najgorsza pozycja. Nie gramy w pucharach, gramy w lidze Niemiec, w pucharze tylko Niemiec. Nie gramy w pucharach europejskich, więc możemy się skupić na lidze. Jak ta, jak to nam wyjdzie, zaraz oczywiście się przekonacie, bo zaraz zobaczycie końcówkę, ale raz Lars Stindl jest naprawdę niesamowity. siedemnaście goli, drugi piłkarz ma pięć. No kapitan jest niesamowity Borussii Mönchengladbach. No i co? Lecimy dalej. Sezon kończymy na fatalnym ósmym miejscu. Dlaczego? Zobaczcie, aż trzynaście remisów. Powiem wam, że w pewnym momencie mieliśmy taką serię samych remisów. Nie potrafiliśmy wygrać i przez to nasza pozycja jest tragiczna. Ale gramy w finale Pucharu Niemiec. Jak się nie mylę, jeśli wygramy Puchar Niemiec, to będziemy w jakichś pucharach pewnie, albo Conference League, albo Lidze Europy. Więc no na pewno ta kariera nie potrwa dwa sezony. No do Ligi Mistrzów trzeba się zakwalifikować. To w ogóle, więc no w następnym sezonie chcę zakwalifikować się do Ligi Mistrzów. Czy przez Puchar, czy przez Ligę, to oczywiście przekonamy się w czasie. No miejmy nadzieję, że uda. Ja mam taką nadzieję, że w następnym sezonie uda mi się rozwinąć. Tutaj co tak patrzymy? No Moukoko, Moukoko na razie bez gola, ale trzy overalla się rozwinął.
Zobaczmy, jak się rozwijali. Sommer, no już ma trzydzieści trzy lata, no na pewno będę musiał myśleć nad jakimś nowym bramkarzem. Muszę jakiś, może jest jakiś utalentowany bramkarz Niemiec, muszę o tym oczywiście sprawdzić. Oczywiście piszcie mi śmiało w komentarzach swoje propozycje, ja ten jutrzejszy odcinek będę nagrywał jutro, więc jeśli mi napiszecie komentarze tak do dziesiątej, do, do dziesiątej, do jutra, do godziny dziesiątej, na pewno je przejrzę i zobaczę wasze propozycje. No jeśli nie, no to nie no, ale wiem, że mi może na, pe-, na pewno coś napiszecie, bo piszecie mi fajne propozycje, bardzo wam za to dziękuję, bo lubię taką interakcję z moimi widzami. Dziękuję za wszystkie suby, mamy już siedemset czterdzieści. I tutaj widzimy, Haas się rozwinął na półrocznym wypożyczeniu o pięć overalla, kumacie to? I na pewno go wypożyczę jeszcze w następnym sezonie. I myślę, że w trzecim sezonie już będzie grał u nas. Ja tutaj szykuję skład na finał Niemiec Pucharu. Gramy z F C Sankt Pauli, więc gramy z drużyną drugoligową. Ale jak to mówią, nie wolno lekceważyć rywali, bo Sankt Pauli, fajny klub, oni mają taką fajną wejście, yy, na stadion, kurde, tak mi się podoba. A w ogóle na mecz Pauli to bym pojechał na... Myślę, że pierwszy... Ja w ogóle jeszcze nigdy nie byłem na meczu za granicą. Na pewno moje plany to Manchester United, to numer jeden. W ogóle bym pojechał na większy stadion w Anglii, ale do Niemiec też mnie korci na meczy. Na pewno do Niemiec będę chciał pojechać i do Pragi bym pojechał. Ale dobra. Rozpoczynamy finał, który rozpoczyna się źle dla Borussii Mönchengladbach. Tutaj za błąd naszego piłkarza Burgstaller. No, grał w Bundeslidze. Chyba gra na Schalke. Zobaczcie na to podanie, pyk, co za rozegranie i jeden do zera. Niestety nasza obrona w tym momencie zawaliła zdecydowanie. jeden zero. Ale my się nie poddajemy. Embolo ma piłkę, podaje górą do Neuhausa, ale Lawrence był lepszy. Medic, ale my tutaj atakujemy pressingiem. Vasil. Złe wybicie. Zakaria wygrywa pojedynek główkowy. Piłkę ma Embolo. Neuhaus. Mam nadzieję, że dobrze to czytam. Neuhaus i jeden do jednego. Bang. Wyrównujemy przed przerwą. Więc spoko. jeden jeden. Druga połowa była o wiele bardziej emocjonująca niż pierwsza, więc weźcie popcorn. Rzut rożny. Piłkę ma Lainer. Lainer do Neuhausa. Dem do Benesabain. Ben Sebain. Strzela gola dwa do jednego. Boże, co za nazwisko. Muszę sobie poczytać te nazwiska. Ale kapitalne uderzenie naszego środkowego obrońcy za pola karnego i mamy dwa do jednego. Ale Sankt Pauli się nie poddaje. Ich akcja Hartel. Pięknie do Kerera. Burgstaller. No i piękna bramka kapitana naszych rywali. Tęczowa opaska na ramieniu. Kurde, Polacy by byli niezadowoleni, jakby to leciało w polskiej telewizji. Po co ja takie rzeczy mówię? Dobra, Zakaria, Donetsa, Embolo w polu karnym, ale traci piłkę. Nec tutaj walczy i ją odbiera. Embolo, Embolo, Moukoko! I pierwsza bramka Moukoko dla Borussii Mönchengladbach. I to jaka w finale Pucharu Niemiec. Świetnie tam wybiegł i piękne podanie Embolo.
Akcja naszych rywali, zabieramy piłkę Zakaria do Marcusa Thurama, Moukoku. Tym razem on podaje do Embolo. Embolo w polu karnym cztery do dwóch. Wcześniej Moukoko, Embolo do Moukoko, teraz Moukoko do Embolo. cztery do dwóch. Kolejna akcja. Wyprowadzamy piłkę pod własny pola karnego. Embolo. Co zrobi Embolo? Podaje do Moukoko. Ten wygrywa pojedynek? Nie, jednak udaje mu się. Moukoko, lewa strona boiska, dośrodkowanie, Thuram, broni bramkarz, ale dobija Marcus Thuram i mamy pięć do dwóch. No, gromimy w drugiej połowie Sankt Pauli. Nie mają z nami szans, jesteśmy najlepszą drużyną. Ale to jeszcze nie koniec. Lars Stindl do Lainera. Lainer do Thurama. Thuram, co zrobi Marcus? Podaje do Lainera, Lainer do Larsa, a Lars strzela gola na sześć do dwóch. I jeśli myśleliście, że to koniec bramek, to padła jeszcze jedna. Tym razem dla Sankt Pauli. No dziewięć goli w finale. Kto by się tego spodziewał? Burgstaller. Burgstaller ma piłkę, podaje do y, kolegi Kere, strzela sześć do trzech. I takim wynikiem kończy się <clears throat> to spotkanie i w pierwszym sezonie wygrywamy pierwsze trofeum. Puchar Niemiec. Naprawdę fajna rzecz, że wygrywamy już w pierwszym sezonie coś. Oby to nie było ostatnie trofeum w tej serii. Zaraz zobaczcie radość moich piłkarzy. Niesamowite. Lars podniesie ten puchar. Co, nie opaski? Nie, no ma opaskę. Strasznie niewidoczna ta opaska. I Lars Stindl podnosi opacz, o, podnosi opas, ta, podnosi puchar. <laughs> Za nie, puchar Niemiec. No i co? Pierwszy sezon kończy się tak. Ósme miejsce w tabeli, wygrywamy Puchar Niemiec. Nieźle, ale na pewno jest w tej drużynie potencjał na coś więcej. To jeszcze zobaczycie, kto wygrał Ligę Mistrzów, Ligę Europy i Ligę Conference League. I zobaczycie mój budżet na następny sezon. Wygrało P S G Ligę Mistrzów, co jest nierealistyczne. Ligę Europy, Juventus, który jest bardzo realistyczny. <laughs> Ligę Konferencji Roma. No Juve jest tak słabe, ale nie będą grali w Lidze Europy. Juve się skończyło na jakieś trzy lata. Jeśli chodzi o cele, no nie jest najlepiej, ale coś tam osiągnęliśmy. I no, ta ekspozycja marki mnie zdenerwowała, bo kupiłem Moukoko szesnaście lat, ale widocznie nie jest. Dla Borussii Mönchengladbach szesnaście lat to nie jest młody piłkarz, co najmniej dziewiętnaście. No i co? Jeśli wam ta seria się spodoba, zostawcie łapkę w górę, czekajcie na jutrzejszy kolejny odcinek, drugi sezon. To tyle ode mnie. Miłego dnia. Na razie.